Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam bardzo szybkie danie, bardzo proste danie i danie, można powiedzieć, dla każdego. I to będzie zapiekanka z makaronu. Jeżeli macie jakiś, proszę wykorzystać. Jeżeli nie, to proszę sobie ugotować około 250-300 gram, możecie również pół kilograma, zależy na ile osób gotujecie. A więc potrzebujemy makaron, potrzebujemy troszeczkę szynki, możemy dołożyć troszkę boczku i trochę sera żółtego, trochę śmietany, jajeczko, przyprawić, wymieszać, zapiec i już jest danie gotowe. Naprawdę to jest bardzo szybkie danie, szybko do zrobienia, a więc myślę, że przypadnie Wam do gustu. I teraz przejdę do pokazania Wam, jak robi się to danie. Jak mogę prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. I teraz przechodzę do nastawienia sobie wody na makaron. Pół łyżki soli potrzebujemy. Przykrywam, jak się zagotuje, to wrzucę około 250-300 gram makaronu. A więc jak minie 10 minut, próbuję już, czy one są ugotowane. W międzyczasie zbiłam sobie jedno żółtko, 200 ml śmietanki i 100 ml mleka. I to mieszamy i przyprawiamy solą, 1/3 łyżeczki około, pieprzem, z pół łyżeczki pieprzu, bo to musi być też fajny smak mieć, nie może być mdłe. I papryka słodka, z łyżeczkę może być, troszkę ostrej, szczypta. I to odstawiamy. Tutaj mam z 60 deko boczku. I tutaj proszę zobaczyć, miałam jeszcze bekonu, dwa plasterki, a więc pokroiłam bekon. I zaraz będzie jeszcze troszeczkę szynka i to usmażę obok. Tutaj mam jedną cebulę, ząbek czosnku, oczywiście formę do zapieczenia. Wysmarowałam już masłem. W międzyczasie możemy już nawet nastawić sobie piekarnik do zapieczenia. Gdzieś na 160 stopni Niech on już się grzeje. I już zaraz zaczynam smażyć ten boczek najpierw z tym bekonem. I proszę zobaczyć, tu pisze 6-7 minut zagotować, wrzucić 6-7 minut, jakby naciągać ten makaron. To, co ja jeszcze tutaj dam, troszeczkę soli. Można powiedzieć, że płaska łyżka soli trzeba dać na tą ilość. I już odcedzam. 11 minut było. Teraz tu kroję cebulkę drobniutko i wyciskam ząbek czosnku. I teraz do tego wrzucamy pieczarki drobno pokroić, proszę. Pokrojone drobno pieczarki. To chodzi o to, żeby dać trochę składników z tym makaronem, żeby się najeść i żeby mieć te wartości odżywcze oczywiście. No, możecie dać 200 gram szynki albo kiełbasy, co wolicie. I już jest gotowe. Mieszamy zaraz i już zapiekamy. Próbujemy. Super. Pyszne, już jeść się chce. Ale wyłączam już to. Sobie dojdzie. Możemy troszeczkę popieprzyć, posolić. I teraz my to wszystko wymieszamy w misce osobno. Szczypiorku troszeczkę dałam. I mieszamy to. Trzeba jeszcze dosolić, posolić troszeczkę.
Popieprzyć. I teraz do tego wlewamy już tą śmietanę z tym mlekiem i z jajkiem. I proszę się nie obawiać, bo makaron wsiąknie. Tu mam 200 gram sera żółtego, a więc połowę tego sera daję również do środka. I teraz już na tą formę. I teraz na tą resztę tego sera. Miałam 200, około 200 gram. Zapieczemy i już będzie gotowe. Oczywiście lasagne macie na moim kanale z mielonym mięsem, sosem pomidorowym. Jak ktoś by miał ochotę. Paprykujemy. To jest słodka papryka. I wkładamy już do piekarnika. I proszę zobaczyć, tak wygląda. Jeżeli ktoś z Was by chciał mieć taką brązową skórkę, to proszę zwiększyć o, ja wiem, z 50 stopni do góry i z 5 minut dłużej potrzymać. I już możemy sobie wykładać, że to wyszło super smaczne. Naprawdę bardzo pyszne. Naprawdę pyszne. Zapraszam Was bardzo serdecznie. I jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. Dziękuję bardzo i do widzenia. Tak wygląda. Zapraszam bardzo serdecznie.